Dzień dobry, Gabriela Figura, Mateusz Szymkowiak. Witamy ze studia festiwalowego Festiwalu Stolica Języka Polskiego Szczebrzeszyn dwa tysiące dwadzieścia pięć. Już za chwilę na scenie głównej po raz pierwszy w jedenastoletniej historii festiwalu zostanie przyznana nagroda Wierność Książce, a otrzymuje ją nasz gość, gość studia festiwalowego Wiesław Uchański.
Mhm.
Tak, rzeczywiście otrzymuję i dzień dobry Państwu i dobry wieczór.
Dzień dobry.
I
Wierność książce to pojemne określenie, prawda?
bardzo pojemne i szczęśliwe, powiedziałbym.
Mhm.
I prawdę powiedziawszy, niezależnie od tego, że dobrze jest otrzymywać nagrody, to czuję się uhonorowany tym, że po raz pierwszy tą nagrodę otrzymuję właśnie ja.
Mhm.
Dlatego, że to jest, to jest na tyle pojemne określenie, że jak sądzę, po mnie przyjdą tu jeszcze więksi, jeszcze bardziej zasłużeni dla książki niż ja i uważam za wyjątkowo fortunny ten tytuł.
Mhm. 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 Ja bardzo cieszę się, że będziemy mogli na głównej scenie przeprowadzić e, rozmowę i wtedy na pewno zechcę zapytać, co dla pana znaczy wierność książce, ale teraz e, w tym naszym wprowadzeniu do tego głównego spotkania, do tej wspaniałej uroczystości, no to chcę tylko przypomnieć, powiedzieć, no, że na książkach dzięki panu wydanych, dzięki panu obecnych w księgarniach wydało, wychowało się wiele pokoleń, bo pan jest od wielu lat, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, szefuje wydawnictwu Iskry, wydawnictwu z wielkimi tradycjami i z wspaniałą historią. I, i no dla nas to jest wyjątkowe, że pan jest z nami i że będziemy mogli się spotkać na tej głównej scenie, a teraz zapowiedzieć tak to, co, co, co będzie główne.
No cieszę się, proszę Państwa, rzeczywiście yy, nie będę tutaj udawał skromnisia, <laughs> e, więc e, no prawie czterdzieści lat kieruję wydawnictwem. To jest chyba coś w granicach rekordu Guinnessa, polskiego przynajmniej. Nie znam nikogo, jestem nestorem wśród kolegów wydawców e, i, e, i w tym sensie nagroda może być uzasadniona.
Mhm.
Natomiast co do dokonań, z pewnością jeszcze moi następcy, kolejni laureaci tej zasłużonej nagrody będą mieć nie gorsze niż ja, a może i lepsze osiągnięcia.
Mhm. Chciałabym tylko przypomnieć, że Festiwal Stolica Języka Polskiego już w poprzednich edycjach zauważył, że jest potrzeba nagradzania nie tylko autorów, którzy są no, najważniejsi, prawda, w literaturze, ale też wszystkie osoby, które pracują nad tą książką, nad jej tym końcowym kształtem, no nawet nad okładką, prawda? Książka to jest zbiór pracy.
Spodziewam się na przykład, potwierdzając pani przypuszczenia, że na przykład w tym pojemnym określeniu może się zmienić grafik, grafik książkowy, który przygotowuje i typografię oraz projekty okładek, ponieważ on także tworzy książkę i znam takich wieloletnich i państwo ich znają, grafików, redaktorów, ludzi, którzy promują książki. Wyjątkowo fortunne określenie tego tytułu.
Tak sobie myślę o tym tytule i e, chyba za tym idzie też ogromna odpowiedzialność, prawda, w byciu wydawcą dużego wydawnictwa od tylu lat i no, wydawanie książek dla wielu pokoleń, kolejnych pokoleń.
Czy odpowiedzialność, no każdy rodzaj pracy, jak sądzę, wymaga pewnego rodzaju odpowiedzialności. Ona jest tutaj może szczególna, ponieważ błędy łatwiej wychodzą na światło dzienne, zwłaszcza na przykład błędy językowe, które mogą być przedmiotem ośmieszania autora, bohaterów i tak dalej, i tak dalej. Jest to rzeczywiście dość odpowiedzialna praca.
Mhm.
Dla nas wyjątkowy wieczór o osiemnastej piętnaście. Państwa zapraszamy wszystkich tutaj na główną scenę, na tę uroczystość, ale jeśli jeszcze pan, panie Wiesławie pozwoli, to, to chciałabym dopytać o e, słowo wierność książce. Pan kiedyś powiedział, że trzeba być wielkim miłośnikiem książek, że to jest kanwa w ogóle bycia, bycia wydawcą, że te słowa może brzmią patetycznie, ale my tutaj na festiwalu Stolica Języka Polskiego nie boimy się używać <laughs> wielkich, wielkich słów, więc gdyby pan zechciał nam powiedzieć, no dobry wydawca to jaki wydawca?
To zadaje pani bardzo trudne pytanie, jeszcze w sytuacji, kiedy podejrzewam, że mam na odpowiedź około minuty.
<laughs> Nie, śmiało, proszę.
Więc no myślę, że po pierwsze to jest ktoś, kto rozumie literaturę, potrafi ją ocenić, ale też rozumie odbiorców i potrafi zrozumieć, czy ta książka znajdzie swojego czytelnika. I, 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 i chyba to, no chyba niczego więcej krótko nie powiem.
A skoro o tej miłości do książek, to kiedy się pojawiła u pana? Już w dzieciństwie?
Jak u nas wszystkich. No, wszyscy należeli do pokolenia czytającego książki pod kołdrą przy pomocy y, latarki, kiedy nam nie pozwalano czytać dalej, y, lub wręcz jak w moim przypadku pierwszą książkę wziąłem do ręki przy y, naftowej lampie.
Mhm.
Ja chciałam tylko dopowiedzieć, że przed kilkunastu minutami zakończyło się spotkanie z Przemysławem Pawlakiem, który jest autorem biografii Witkacego i to no też jest pana zasługa, panie Wiesławie, i z czego bardzo, bardzo cieszymy się i no i to dobrze, że... I,
Ale przed chwilą zakończyło się także spotkanie z Wacławem Oszajcą, moim przyjacielem i autorem, które zgromadziło ogromną publikę i skończyło się standing ovation, stojącą na, owacją.
Mhm.
I, no, i, i ta, ta książka także była moją inicjatywą.
A jeżeli chodzi o rynek wydawniczy, jak on się zmienił na przestrzeni lat i jak się ma dzisiaj?
Znowu pa, Państwo zadają pytania, które wymagałyby wielu, wielu minut na choćby skrótowe omówienie, ale mo- mogę powiedzieć tak, ona się zmienia tak, jak następują zmiany cywilizacyjne. Żyjemy w innych czasach i książka nie jest jedynym dobrem kultury y, dostępnym. W czasach, kiedy ja zaczynałem czytanie, właściwie mieliśmy do czytania, do wyboru tylko radio i książkę.
Mhm.
Y, Dzisiaj młodzi ludzie i nie tylko młodzi mają rozmaite, rozmaite inne formy kultury dostępne, a no, nawet wtedy, kiedy ja zaczynałem, nie było powszechnie dostępne kino, bo w mniejszych miejscowościach go po prostu nie było.
ja przyznaję, mam też dużo pytań, nie chcę ich zadawać, bo chcę je zostawić też je na, na tą główną naszą scenę, ale no też pan był, jest inicjatorem, mówiąc tak ogólnie, życia literackiego. Próbował też je wskrzesić w Warszawie, uruchamiając salonik literacki. Dziś się zastanawiam i, i ciekawa jestem tutaj pana też opinii, czy to życie literackie, tak mówiąc ogólnie, przeniosło się na letnie festiwale, panie Wiesławie?
Myślę, że jestem po pierwsze autentycznie pozytywnie zaskoczony tym festiwalem, na którym jestem po raz pierwszy, o którym rzeczywiście słyszałem dobre opinie. I, ale ono jest niezwykle ważne, ponieważ być może dla pewnej części ludzi jest to jedyny kontakt z autorami. No bo oni nieczęsto przyjeżdżają do, przepraszam, miasteczek pięciotysięcznych.
Tak, ta lokalność jest tutaj podkreślana szczególnie, natomiast też kameralność tego festiwalu i takie wysublimowanie chyba, prawda?
Tak. Chociaż wczoraj na koncercie Janusza Strobla prawie tysiąc osób.
O Boże, no właśnie.
<laughs> Tak, jubileusz Janusza Strobla, sześćdziesiąt lat pracy artystycznej, Szczebrzeszyn pękał w szwach, ale podejrzewam, że za chwilę podczas gali wręczenia nagrody także tak będzie.
Jestem o tym przekonana. Zapraszamy Państwa na widownię sceny głównej, gdzie będzie uroczystość z wręczeniem po raz pierwszy podczas jedenastej edycji Festiwalu Stolica Języka Polskiego Nagrody Wierność Książce. Wiesław Uchański, laureat, zgodził się już przed tą uroczystością słów kilka tu nam powiedzieć w studiu, za które serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie i gratulujemy.